Witam Państwa serdecznie, nazywam się Gabriel Maciejewski, jestem wydawcą i autorem książek, a spotykamy się tutaj w naszych podcastach, żeby rozmawiać o tych książkach albo o tym, co się aktualnie dzieje na świecie. I tak będzie, proszę Państwa, dzisiaj. Parę dni temu wyjechał z Polski prezydent Joe Biden, który przyjechał tutaj, żeby utwierdzić nas w naszej pewności co do tego, że traktaty o bezpieczeństwie Europy Wschodniej zawarte w ramach NATO działają. Ja zaś chciałbym się zastanowić nad tym, co jeszcze oprócz tych traktatów działa w Polsce. Działa na przykład rosyjska propaganda, która jest oparta na ludziach do tej pory posiadających rozmaite uwierzytelnienia wydawane przez całkiem poważne ośrodki. Na przykład Leszek Sykulski dostał order od prezydenta Dudy. I tak się, kiedy o tym usłyszałem, zastanawiałem, kto w tej kancelarii u pana prezydenta pracuje, że znając tego Sykulskiego i widząc, co on opowiada, zapisał go na listę do tych orderów. Ja oczywiście, jako człowiek z zewnątrz, spoza tych wszystkich środowisk, działający, jakby to powiedzieć, na własny rachunek i na własne konto, jestem w stanie sobie wyobrazić taką sytuację, że ci ludzie, którzy teraz się ujawnili jako rosyjscy propagandyści, są po prostu z tego samego środowiska, z którego wywodzą się ludzie robiący dokładnie odwrotną propagandę i komunikujący się w innych zupełnie zakresach niż oni, czyli ci wszyscy nasi dziennikarze i publicyści, którzy mówią, że dobrze jest, iż prezydent Biden tu przyjeżdża, dobrze jest popierać Ukrainę, a nie dobrze jest inwestować w Rosję. Zastanawiam mnie kto, proszę Państwa, czy jest w ogóle ktoś, kto zajął się badaniem takich histerii, które były obecne w przestrzeni publicznej od roku 2014, a czasem i wcześniej do zeszłego roku, do wybuchu wojny na Ukrainie. Oby ktoś taki był, dlatego że ja sam pamiętam, ile razy stręczono mi historię o tym, że będzie tu końcówka jedwabnego szlaku i musimy natychmiast nawiązać współpracę z Chińczykami. Nigdy w to nie uwierzyłem, tak samo jak nigdy nie uwierzyłem w to, co opowiadał Piotr Zychowicz, też kolejny model, o tym, że trzeba wybierać albo Niemcy, albo Rosja. To jest niemożliwe, bo Niemcy i Rosja nie zostawiają nam żadnego wyboru, tak? To jest jedna sprawa. Tutaj z miejsca wchodzi na tapetę i do omówienia kwestia taka, jak w ogóle ludzie, którzy mówią takie rzeczy, wyobrażają sobie Polskę. Oni sobie w ogóle nie wyobrażają, proszę Państwa, dlatego że oni mają jakąś wizję Polski ahistorycznej, wyidealizowanej. No i na przykład uważają, że w razie konfliktu zbrojnego Polska powinna bronić się na linii Wisły. <laughs> Na linii Wisły. Całe moje życie jest za linią Wisły. Stamtąd pochodzę. Choć akurat z miejsca, które leży dokładnie po drugiej stronie Wisły, wystarczy przejechać most i już.
No ale to jest jednak po tamtej stronie Wisły. I co, tych wszystkich ludzi mieszkających po tamtej stronie Wisły w imię jakichś założeń strategicznych powinniśmy się pogodzić z ich śmiercią w męczarniach, zesłaniem na Syberię, grabieżą ich mienia, tak? Po to, żeby udowodnić sobie jakąś wyciągniętą nie wiadomo skąd hipotezę rzekomo strategiczną. Proszę Państwa, te wszystkie brednie były obecne w sieci i one nadal są obecne. I nikt nie wymyślił jeszcze sposobu, jak się tego pozbyć. Przeciwnie, wszyscy gwałtownie robią tym ludziom promocję. W sposób taki, że usiłują z tym dyskutować. No ja niby też teraz o tym mówię, ale proszę Państwa, taka jest różnica, że ja się staram wykreować jakąś nową wizję, a nie reagować na to, co mówią pożyteczni idioci albo po prostu kupieni rosyjscy propagandyści. Nie będę wymieniał teraz nazwisk i mówił, kogo do jakiej grupy zaliczam. Co to znaczy wykreować nową wizję? Proszę Państwa, stały sojusz z Ukrainą jest konieczny. Ludzie opowiadający o tym, że Ukraina jest państwem potencjalnie Polsce wrogim, wobec tego, co się wydarzyło pomiędzy Warszawą i Kijowem przez ostatni rok, to są w najlepszym razie ludzie ciężko niezorientowani, a w najgorszym działają oni celowo, dlatego że <clears throat> nie ma już mowy o żadnych innych sojuszach bardziej autentycznych niż to, co będzie budowane pomiędzy Polską i Ukrainą, więc raczej się do tego przyzwyczajmy. Raczej się do tego przyzwyczajmy, a jeżeli ktoś chce szukać jakichś konfliktowych sensacji, ja go szczerze zachęcam do książek wydawanych także przez moje wydawnictwo, opisujących politykę mocarstw, głównie Francji i Anglii, a także Wielkiej Brytanii w XVII wieku w Rzeczpospolitej i na Ukrainie. Tam znajdzie dość satysfakcjonujących informacji, które jego niezgodę na stan obecny będą stymulowały. Natomiast państwo nasze w tym momencie nie może się opierać na takim paradygmacie. Dlatego, że te moce, które dawniej kształtowały politykę antypolską na Ukrainie, czyli głównie Francja i głównie Niemcy, a także po części Wielka Brytania i Anglia, wcześniej Anglia, są dzisiaj w zupełnie innych miejscach. Francuzi i Niemcy bardzo chętnie urządziliby dzisiaj w Polsce jakąś antyukraińską imprezę i doprowadzili do tego, żeby w Polsce pojawili się politycy, publicyści wieszczący rychły koniec dobrosąsiedzkich stosunków polsko-ukraińskich. Na szczęście wszyscy ci ludzie są za głupi na to, pojedynczo i w masie, żeby w ogóle coś takiego skonstruować. Ja jestem tego całkowicie pewien. Zarówno we Francji, jak i w Niemczech nie ma dzisiaj człowieka, który by stworzył taką narrację, ponieważ oni wszyscy są zwyczajnie durniami.
Mogą coś bełkotać o jakichś współczesnych zależnościach. Nie mają w ogóle narzędzi do tego, żeby coś takiego, co ja tutaj sugeruję, przygotować. Natomiast nasze rodzime baranki beczące coś na temat wrogości Polski do Ukrainy, Ukrainy do Polski, muszą niestety zamilknąć, dlatego że ewentualna wrogość Ukrainy do Polski wiąże się po prostu z zainstalowaniem w Ukrainie rosyjskiej agentury. I tyle. I tyle. Jeżeli rosyjska agentura zostanie umiejscowiona na Ukrainie, będą mieli wszystkie te atrakcje, do których tak tęsknią, a więc i Wołyń, i strzelców siczowych, i tam kogo jeszcze. Dlatego, że Rosjanie są w stanie przedzierzgnąć się we wszystko i wykorzystać każdą możliwość po to, żeby osiągnąć swoje cele polityczne. I każdy musi sobie z tego zdawać sprawę, że te wszystkie rzeczy, które ich teraz tak bardzo rozgrzewają i podniecają, to są tylko kostiumy służące do imperialnej polityki, do realizowania imperialnej polityki moskiewskiej. Ja o tym mówię spokojnie, dlatego że żaden z tych mędrców nie ujawnia się publicznie, nie pokazuje twarzy ani nazwiska, z wyjątkiem tych, którzy zostali do tego wyznaczeni, czyli Warzechy Sykulskiego, Cejrowskiego i paru jeszcze innych. No ale ich moc słabnie. Ja chciałem zwrócić tylko uwagę na jedną rzecz, że wielu albo kilku propagandystów moskiewskich czynnych dzisiaj w Polsce to są ludzie silnie związani ze Stanami Zjednoczonymi. Więc jeżeli ktoś uważa, że istnieje jakiś prosty podział, tak, ci po tej, ci po tamtej stronie, musi się niestety pożegnać z tą opinią, dlatego że ona jest nieprawdziwa. Jeżeli taki Cejrowski albo Grzegorz Braun wygłaszają to, co wygłaszają, a jeden ma rodziców w Ameryce, a drugi ma tam jakieś posiadłości czy coś i stale tam przebywa, to musimy się zastanowić, ilu jeszcze w Stanach Zjednoczonych jest takich ancymonów, którzy gotowi są wysprzedawać aktywa tylko po to, żeby zostać poklepanym po ramieniu przez jakiegoś ruskiego oficera. No myślę, że sporo tych osób tam jest. No, są też inne kraje, takie jak Irlandia, gdzie odbywają się rzeczy zupełnie horrendalne, a irlandzcy posłowie do Europarlamentu reprezentują po prostu interes rosyjski. Proszę Państwa, wszystkie mrzonki dotyczące ekonomicznej czy politycznej obecności Chińczyków albo Rosjan w naszej części Europy to jest koniec świata, jaki znamy. Jeżeli ktoś się karmi złudzeniami, że Chiny są jakąś alternatywą dla nas, ten po prostu oszalał i ma jakieś no, głupstwa w głowie i złudzenia. Często ludzie zajmujący się technikaliami uważają, że rozwój gospodarczy i dynamika Chin to jest to, co pociągnie świat do przodu. Do przodu to <laughs> znaczy gdzie? Przepraszam bardzo, bo ja nie bardzo widzę ten przód. Co to znaczy do przodu? To znaczy, że trzeba zdewastować Stany Zjednoczone i przyjąć paradygmaty działające w cywilizacji chińskiej, tak? Czyli obniżyć sobie horyzont i już tylko dziubać motyką ziemię, bo do tego zostaliśmy wyznaczeni, tak? Albo chodzić do fabryki, tak? I tam pracować i czekać na emeryturę, której nie będzie. Proszę Państwa, nie ma innej drogi niż odbudowa w jakimś kształcie tego, co tu istniało w postaci I Rzeczpospolitej, albo tego, co tu istniało po upadku I Rzeczpospolitej w postaci Austro-Węgier, a najlepiej połączenia jednego i drugiego w jakiś organizm z gwarancjami, silnymi gwarancjami bezpieczeństwa. Wszyscy dobrze wiedzą, jakie gwarancje miała Rzeczpospolita i o związkach polskich z Wenecją w średniowieczu. Wszyscy dobrze wiedzą, jak te gwarancje wyglądały później. Nie trzeba o tym powtarzać. Wszyscy wiemy, że mamy gwarancje amerykańskie, gwarancje tak zwanego Zachodu. Natomiast Zachód nie jest organizacją jednolitą i jest tak samo rozgrywany jak Polska przez rozmaite struktury i organizacje, które działają w interesie Moskwy. To trzeba sobie z tego zdać sprawę i na spokojnie te organizacje wskazywać. Nie ma innej drogi niż polityka transatlantycka, bo jeżeli my się zdecydujemy na jakąkolwiek inną drogę, wszyscy z wyjątkiem tych, którzy dzisiaj głoszą te rewelacje, wylądujemy w kołchozie. A myć się będziemy raz na tydzień szarym mydłem. Być może ktoś to lubi, ja nie. Dlatego, proszę Państwa, powtórzę, nie ma innej drogi. A niebawem wydamy książkę, wznowimy książkę, gdzie znajdują się źródłowe teksty do historii Polski i Ukrainy, składające się głównie z tłumaczeń pism agentów francuskich, czyli Okraina Królestwa Polskiego. Do lektury serdecznie Państwa zachęcam. Dziękuję za uwagę, do widzenia, do usłyszenia.